Pociąg TLK ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Łódź Kaliska przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Łódź Widzew, Łódź Chojny odjedzie z toru 12 przy peronie pierwszym. Wagon klasy 1 objęty całkowitą rezerwacją miejsc z numerem 14 znajdują się w czole składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie w czole składu pociągu od stacji Warszawa Zachodnia do stacji Łódź Widzew. Pociąg nie zatrzymuje się.